1 maja 2024 pojechaliśmy oczywiście na Słowację. Najpierw do Studnicznej, malowniczej wioski już w Szybskiej Fatrze. Potem to jeszcze Studniczna, a potem pojechaliśmy do Janosikowej Karczmy, tam gdzie Janosika złapali. To już blisko pod Wielkim Choczem. A potem pojechaliśmy dalej do Rużomberku. Po lewej widać ruiny zamku Likawka, a to już objechaliśmy z Rużomberku trochę górę Sidorowo, tu jest pensjonat pod Sidorową i jedziemy w górę do wsi Wilkoliniec. I od razu idziemy do wyczapu pod kościołem, ale niestety wyczap zamknięty, kościół pewnie też. Idziemy dalej, tam gdzie turyści idą, w górę przez wieś Wilkoliniec. Pięknie jest. Wiosennie jest i maj. Maj, którego stawiają tu wszyscy 30 kwietnia i on już stoi i musi stać jeszcze miesiąc. A to nowość w tej wsi, a to już było wcześniej. Bzami pachniało przez całą wieś, jak szliśmy do góry. To resztki chałupy, która kiedyś się spaliła, ale powstają nowe. No jest tu pięknie. Jeszcze raz widok na Sidorowo, gdzie warto się wybrać i już jedziemy dalej. Teraz jedziemy dalej na północ, niestety już śniegi widać w górach. Widoki na Małą Fatrę, a tu niespodzianka. Kąpiele w kraterze termalnym.
W Rojkowie, pod samym Szypem. Szyp to najciekawsza góra w Szybskiej Fatrze. A potem jedziemy dalej w górę pod Zamkiem Orawskim oczywiście. Niestety jedziemy na północ. Za chwilę wrócimy do innego klimatu. O, już jesteśmy między Babią Górą. O, to jest Babia Góra. A to Tatry, Rio de Klin. O tym będzie więcej w następnym filmiku. A my już jedziemy przez koronę zapory Orawskiej Prehrady. Po lewej widok na Babią Górę, po prawej płynie rzeka Orawa, a potem przez Trzciany w kierunku Polski do Chochołowa i potem przez Dzianisz i zjazd na drugą stronę, w stronę Kościeliska. Było super.